Cześć, cześć, ze strony Astro. Dzisiaj wam pokażę, jak usunąć rysy z telefonu. Jak widzicie, tam można się dopatrzyć, są rysy duże. Tak, to jest taka duża rysa, no. No, możecie tam zobaczyć. No więc tak, będzie nam potrzebna pasta do zębów. Ja mam Colgate, tą najmocniejszą, i papier. No. Mój akurat pachnie. Tutaj czyściłem ten telefon tym, którym nagrywam. Ale cóż, otwieramy pastę. Wkładamy na wyświetlacz. Tyle starczy. Trzeba teraz wziąć jeden listek papieru. Wziąć, wcierać. Trzeba tak wolno. Później jak się ten, to trzeba szybciej. Tam, gdzie są rysy, no więc. No to może nie ma to nawet dobrze, bo ten chyba wolę Y635. Nie wiem, możecie tu sobie zobaczyć. No, jakoś tam. No, bierzemy teraz więcej papieru. Powszechnie znany jako strajtaśma. Wkładamy tak. No, niestety. I nie mogłem to. A na telefonie nie ma takich apek, chyba że może gdzieś są. Mi polecicie. To tak wcierać. Tak wytrzeć. O, no, może być. Możecie. Jest jak dobrze wytarty. Nie ma żadnej na nim rysy, to jest tylko ten brud jeszcze po paście. No.
A drugim sposobem to zmieszanie proszku do pieczenia z wodą, żeby taka gęsta masa była. I nałożyć i wcierać, wcierać. Ma się bardzo porysowany wyświetlacz. No. A teraz nic nie widać. Jak ma się też taki lekko porysowany, to to działa. Chyba że folię się założy, to nie widać. No więc żegnam Was. Do następnego odcinka. Cześć.